Uwaga, alarm! Zielony obłęd nadciąga dużymi krokami. Kiedy wszyscy myśleli, że do uratowania naszej planety potrzeba tylko tego, aby zastąpić samochody spalinowe elektrycznymi, zakazać ogrzewania domów węglem i gazem oraz używać zielonej energii z wiatraków i słońca, nagle spadł jak z nieba kolejny pomysł. Według naukowców z Uniwersytetu Michigan uprawa żywności w ogrodach emituje 6 razy więcej dwutlenku węgla, co przyczynia się do nadmiernego śladu węglowego i sprzyja globalnemu ociepleniu. Czy uprawa warzyw w ogródkach niedługo stanie się nielegalna? To jakiś absurd. Czy czasem nie chodzi o to, aby wielkie korporacje miały monopol na produkowanie żywności? Po wykończeniu rolników przyjdzie czas na zwykłych ludzi, bo wielkie międzynarodowe koncerny nie znoszą konkurencji, nawet tej z przydomowych ogródków. Zielony Ład, stworzony przez unijnych polityków, pożera wszystko, co na tym świecie oznaczało dotychczasową normalność. Samochody są złe, bo emitują spaliny, więc trzeba będzie się przesiąść na rowery, bo kogo będzie stać na elektryka? Krowy są złe, bo wydalają metan, który jest gazem i może doprowadzić do katastrofy klimatycznej, więc pijmy mleko syntetyczne. Urzędnicy z Brukseli wymyślili sobie, że największym zagrożeniem dla społeczeństwa w Europie jest mityczny dwutlenek węgla, czyli CO2, bez którego tak naprawdę życie na Ziemi może przejść do historii. To dwutlenek węgla jest największym budulcem roślin, bez niego czeka nas wymieranie życia na Ziemi i powszechny głód. No chyba że będzie produkowana sztuczna żywność z drukarek 3D albo w zamkniętych kontenerach. Ale czy po takiej żywności ludzie nie zaczną masowo chorować na nowotwory? W Niemczech pojawił się pomysł przesiedl babcie dla klimatu, aby starszych ludzi wywłaszczać z ich domów i przenosić do małych klitek, bo dzięki temu zyska klimat. Czy ktoś powstrzyma ten obłęd?